Tomuś, nie piskaj.
Czemu Tomuś?
Było tak w tym, w Czterech Pancernych i Psach.
<laughs>
Tam Tomuś piskał. Tutaj Misiek piska.
Hola, ¿qué tal?
Hello, hello.
Słuchajcie.
Sprawdzamy wiatry na wybrzeżu. Słuchajcie, jest taki spory wiaterek. Zero mówi, to ja wrócę, bo zaraz będzie 30, to może się przyda tutaj.
Dobrze. Mam magiel. Baby Pap chodzi u nas po tym, a ty se leżysz.
On go podpuszcza, żeby wszedł tutaj na taras i wtedy go ciach.
Buziaki od Moni z Hiszpanii.
Na twarzach.
No i Misiek, oceń, oceń, jak rozpalanie żoneczki. Hola, ¿qué tal?
Hello, hello.
Witamy Was, kochani, serdecznie z balonów, tak.
Zza balonów. A dlaczego te balony, to chyba się domyślacie. Zobaczcie, 20. Co wam to mówi?
Tak, kochani, 17 kwietnia na naszym kanale wybiła czarodziejska liczba 20 tysięcy subskrypcji.
Co wam mówi liczba 20? Uhu.
Huhu, cieszymy się z tego bardzo.
<laughs> Zobaczcie, prawie Sylwester. A tutaj w tej okolicy to są najhuczniejsze sylwestry.
Tak, że wybraliśmy odpowiednie miejsce do świętowania, kochani.
<laughs> Tak. Do świętowania.
17 kwietnia, dzisiaj dopiero Wam z tym się dzielimy, łączymy, dlatego że były święta, trzeba było, wiecie, złożyć sobie świąteczne życzenia i nie chcieliśmy, żeby tak ważna rzecz umknęła między sałatką, króliczkiem a zajączkiem. Kochani, stało się. Nasz kanał ma 20 tysięcy subskrypcji.
To już jest poważny kanał.
To już jest poważny kanał.
<laughs>
Dziękujemy Wam z całego serca za to, za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, bo powiem Wam jedno, Wy komentarzami też tworzycie ten kanał, bo my bardzo słuchamy tego, co Wy piszecie i nie tylko w takich, wiecie, ogrodowych, prostych sprawach, jak sobie radzić ze ślimakami, ale też z takich właśnie co do kanału, bo Wy sugerujecie, że chcecie więcej ogrodu, więcej tego i ten kanał tworzycie razem z nami.
Tak. Bardzo, bardzo.
Także dziękujemy Wam za każdy komentarz, każdy, ten taki długi, którego czytam i wzruszam się i śmiejemy się często do łez z Miśkiem, ale też ten taki króciutki, to takie serduszko tylko dane, albo łapka do góry dana, albo cytrynka. Za każdy ten komentarz Wam z całego serca, kochani, dziękujemy.
Tak, wszystko, wszystko. No za te reakcje, że oglądacie, że podobają wam się te treści, które publikujemy, tak.
Tak, za lajki, za to, że kochani, Mówicie o nas dalej, o tym, że oglądacie taki kanał, że Wam się podoba, bo naprawdę wiele komentarzy mamy takich, że a koleżanka, kolega polecili mi taki fajny kanał, jestem i na przykład cały weekend spędziłem z Wami, bo nadrabiałem zaległości. Nadrobić jest coraz trudniej, bo mamy już ponad 200 filmów na kanale.
200 odcinków naszej epopei.
Tak, dlatego kochani, z racji tego, że jest wiele nowych osób, Q&A już były dawno.
<laughs> Tak, zastanawialiśmy się, jak to uczcić. No i jednym z tych
Tak.
propozycji jest...
Tak, i pierwszą rzeczą będzie odcinek Q&A, w którym odpowiemy na wszystkie Wasze pytania. Także pod tym odcinkiem, kochani, dzisiejszym prosimy Was, żebyście zadawali pytania. Wszystko, co Wam przychodzi do głowy.
Tak, oczywiście mogą się powtarzać te, które już były w poprzednich Q&A-ach. Oczywiście to dla nowych widzów będą nowe pytania i nowe odpowiedzi, więc jak najbardziej, tak.
Tak, bo mamy świadomość, że wiecie, wracanie do Q&A sprzed roku no nie jest sprawą, że tak powiem, oczywistą, dlatego w tym odcinku chcemy odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania.
I tak.
Naszym wiernym widzom, którzy są od pierwszego odcinka z nami, a coś im narodziło się, jakieś nowe pytania, i tym, którzy są od niedawna i chcą się dowiedzieć, jak to się stało, że tu się znaleźliśmy, jak to się stało, że jesteśmy w cytrynach.
Nie podpowiadaj pytań. <laughs> Chcą się dowiedzieć dużo rzeczy, niech zadają pytania. O, po prostu.
Tak jest. Także pod tym odcinkiem, kochani, to będzie jeden nasz prezent dla Was, dla widzów w podziękowaniu za 20 tysięcy subskrypcji.
Tak.
Drugi, jak Misiek był w Polsce, to
Monia miała dużo czasu na myślenie.
tak, i zapowiedziałam Wam, że zrobię wszystko, żebyśmy zrobili daily vlogi przez 2 tygodnie.
I wymyśliła. No.
Misiek się przeraził, jak mu powiedziałam. 2 tygodnie? Tydzień chyba, Monia.
No.
Ja mówię, nie, Misiek, 20 tysięcy to będą 2 tygodnie. Także, kochani, dzisiejszym odcinkiem, po tych podziękowaniach, zaczynamy serię 14 daily vlogów, czyli zobaczycie codzienników, dzienniczków, <laughs> dzienniczków cytrynowych.
Codzienników <laughs> cytrynowych. Dzienniczków cytrynowych.
Także od dzisiaj codziennie, mam nadzieję, że koło godziny 18, 19 będzie ukazywał się odcineczek od hiszpańskich cytryn. To będą takie odcinki, słuchajcie, z naszego życia, bo codzienne kręcenie, no to będzie, wiecie, no wstaliśmy, poszliśmy, zrobiliśmy i Wy będziecie w tej naszej codzienności nam, kochani, towarzyszyć. Także to jest drugi prezencik od nas. No i trzecim, kochani, prezentem będzie niedzielna kawka z hiszpańskimi cytrynami. W najbliższą niedzielę, uwaga, nie tak jak zawsze o 11, tym razem o 12, bo wcześniej odbieramy naszych gości na obiekt i możemy do 11 nie zdążyć wrócić do cytryn.
Tak, także na 12, na spokojnie.
Dlatego na 12 w najbliższą niedzielę zapraszamy Was, kochani, na live'a z hiszpańskimi cytrynami. Także, kochani, z całego serca dziękujemy Wam jeszcze raz za wszystko. No i ja, Miśku, dziękuję Tobie za to, że tworzysz ze mną razem ten kanał, za to, że Tak chętnie się udzielasz na tym kanale. Początki nie były łatwe, Misiek tak niekoniecznie chciał, ale to sami widzicie, że Misiek się rozkręcił.
Tak, to ze wszystkim tak się... Tak.
Także Misiek się
Doświadczenie i w ogóle, no.
Tak, Misiek się rozkręcił. Ja Ci, Miśku, za to bardzo, bardzo dziękuję. Często to Misiek mnie, słuchajcie, motywuje.
Proszę bardzo.
Monia, bierz kamerę, trzeba to nakręcić. Także <laughs> albo czemu nie wzięłaś kamery?
Tak, albo czemu nie wzięłaś kamery? <laughs> Bo się... Tak.
Także dziękuję Ci, kochanie, z całego serca. To jest też dobry moment, słuchajcie, żeby wspomnieć, skąd tu się wzięliśmy. Rodzina na polu, teraz już Leśna Osada, bo zmieniła się nazwa ich kanału.
Kanału.
Także Mateusz, Karolina, Karolina, Mateusz, dziękujemy i dzieciaki, dziękujemy za ten wiatr w żagle, który nam daliście rok i 4 miesiące i 5.
I dzieciaki. 5 już.
Rok i 5 miesięcy temu. Także dziękujemy Wam z całego serca. Tak jak powiedzieliśmy, jesteście matką i ojcem chrzestnym tego kanału i to się nigdy nie zmieni. Także dziękujemy widzowie, dziękujemy Rodzina na polu. Dziękuję Tobie, Miśku.
No ja dziękuję tobie, <laughs> bo się inaczej to nasze życie toczy teraz.
Inaczej, prawda?
Inaczej, tak.
No to jest właśnie, zmienił kanał, powiem Wam, że dużo zmienił w naszym życiu i co ciekawe na pozytywne.
Tak.
Tak, bo wiecie co, fajne jest to, że to chyba Wy polecacie nas dalej i tą społeczność, którą udało nam się zgromadzić, jest naprawdę bardzo przyjazna. My naprawdę nie mamy do czynienia z hejtem, o którym tak dużo się mówi teraz. Nasz kanał jest bardzo pozytywny,
No taki rodzinny, przekazujemy wartości, takie, które my uważamy, że są warte i ważne, i warte, i że przekazania, bo my tak żyjemy, to nie jest na pokaz, to nie jest, że my dla was kręcimy, a wyłączamy kamerę i żyjemy zupełnie inaczej.
ważne,
Nie, my tak, no tak, to by wyszło, tak, to by wyszło, jak bylibyśmy fałszywi, no.
bo się nie da, bo już tak dużo kręcimy, słuchajcie, 200 filmów to już się nie da, to już by wyszło, także, a na pewno wyszłoby teraz przez te 14 dni, kochani, także myślę, że to będzie taki też test, egzamin dla nas.
Tak. Test. <laughs> Tak.
No dobrze, kochani, 20 tysięcy to już historia, czyli co, Miśku, trzeba puścić te 20 tysięcy.
Trzeba puścić, to wiesz co, ty weź kamerę, żeby było widać
Także, kochani, jesteśmy na Punta Prima, w miejscowości, która no chyba jest najbliżej od naszego sadu cytrynowego, tak w linii prostej do plaży.
w linii prostej, tak. Myślę, że to jest najbliższa plaża.
Tak, także jesteśmy w miejscu, którym, tak jak Misiek powiedział, tu się najhuczniej świętuje Sylwester, dlatego my przyjechaliśmy hucznie uczcić nasze 20 tysięcy subskrypcji.
Dla tysięcy, tak.
Ale tak jak powiedziałam, 20 tysięcy subskrypcji to już historia. I trzeba ją puścić. Puścić wolno.
Tak.
Miśku, puść te 20 tysięcy.
No to uwaga, lecą.
Niech się dzieje 30, 40, 50 i więcej.
No dobrze, to uwaga, uwaga. Do 30 teraz.
Do 30 lecimy.
Do 30. Raz, dwa, trzy. Leci.
Poleciało, poleciało 20 tysięcy subskrypcji, kochani.
Poleci. O, ładnie się układa.
Poleciało, to już jest historia, bo już jest więcej niż 20.
No. Dwójka jest bardziej ambitna niż zero.
Jaka, no, krąży.
Zero mówi, to ja wrócę, bo zaraz będzie 30, to może się przyda tutaj.
Ja zostanę.
Dziękuję Ci, kochanie. Dziękuję Ci.
A ja gratuluję tobie.
Dziękuję za te rok i 5 miesięcy wspólnej pracy, pięknej pracy.
Słynnej przygody, bo to trzeba jako przygodę traktować, tak.
Tak, to jest nasza przygoda, słuchajcie.
Przygoda, pamiątka i...
Pamiątka, rozwijamy się przy tym bardzo i Ty i ja naprawdę dużo się uczymy, co jest ważne, bo po 50 trzeba mózg ćwiczyć i ten kanał jest takim treningiem dla naszego mózgu.
Tak, to jest ważne, tak.
I zapraszamy
Bardzo, bardzo, bardzo zapraszamy na kolejne odcinki.
na daily vlogi, 14 dni z hiszpańskimi cytrynami, z Moniką i z Miśkiem. Dzisiaj startujemy i przez 14 dni będziemy Wam pokazywać naszą codzienność.
Bye, bye.
Hasta luego! Widzowie, ja nie wiem, z pół roku temu to było, jak ja ogłosiłam, żebyście mi podesłali jakiś model magla.
Tak.
Ale tak jakoś, wiecie, potem się temat rozszedł jakoś tak to, tamto i pani do mnie pisze: Pani Moniko, czy pani nadal jest zainteresowana maglem? Ja mówię, no tak, jestem, a co, gdzieś jest jakaś promocja czy coś? Ona mówi, nie, żadna promocja, u mojego wujka stoi i się kurzy, zajmuje miejsce i chętnie pani sprezentujemy. No i słuchajcie, tada!
Jest w Hiszpanii.
Jest w Hiszpanii.
Jest już w Hiszpanii, tak.
Tak, bo on, słuchajcie, o, ja go dostałam z 2 miesiące temu. No, gdzieś z 2 miesiące temu.
Już na pewno. Ten czas tak leci, że nawet może być i 3.
Tak, zobaczcie, pani spakowała, żeby nic mu się nie stało. Dokładnie. A w ogóle przed wysyłką jeszcze sprawdziła, nagrała mi filmik, że wszystko działa. No i jak porządnie zapakowane, słuchajcie.
No nawet na dziurach po drodze się mu nic nie stało.
No, ale z tego jestem zadowolona. Jak się domyślacie, jak już wiedziałam, że magiel do mnie jedzie, to już nie prasowałam w ogóle ręcznie. Także mam taką gromadkę, taką gromadkę mam. Także odkręć mi się w drugą stronę, bo teraz stoi tyłem.
A, to przekręcę. Bo...
Ja znam takie urządzenie, bo moja mama kiedyś takie miała.
A nie wszyscy będą kojarzyli.
No.
Ale dużo z was będzie kojarzyło. To napiszcie, kto takiego używał.
Taradą, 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 taradą. Mam magiel, tu jest, słuchajcie, pedał, naciskam, kółeczko się kręci.
Aki.
Nakręcę zresztą Wam filmik. Już nawet wiem, gdzie to będę robiła, Miśku. Ty, Bobiniu, w ogóle nie reagujesz, że pa wchodził na spodziałce? W ogóle ci to nie przeszkadza? Odejdź, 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 odejdź. Odejdź, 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 bo się oparzysz.
Boże, jakie cudo, słuchajcie. Kiedyś już pracowałam takim maglem, jako dziecko. Moja mama taki miała. I słuchajcie, nie pamiętałam, że to jest taka wygoda. Znaczy, wiedziałam, że to jest wygoda, ale nie wiedziałam, że to jest aż taka wygoda. Cudnie po prostu. Cudnie. Przypominam sobie na ścierkach, a zaraz ruszę z pościelą. Nie, będę robiła inaczej. Inaczej, inaczej, inaczej. Muszę sobie, wiecie, wszystko dograć teraz. Bo tamto miałam opracowane wzdłuż na moją prasowalnicę, a teraz sobie dogram na maglownicę. O, i będzie tak, i tak, i będzie idealnie. Idealnie. Na dwa. Cudo, po prostu cudo. Pani Aniu, jeszcze raz z całego serca dziękuję, że Pani o mnie pomyślała. Coś cudownego. Bobby!
No i jak? Działa?
Mega miniu.
Mega działa? No to dobrze, zadowolona.
Bardzo. O, to jak jesteś, to chodź, pomożesz mi, wyciągniemy.
Dobra, to pytanie, to jest przed czy po?
Jeszcze raz.
Przed czy po to jest?
Przed.
O, a to już to nie trzeba, ja bym nie prasował.
No, domyślam się, że ty byś nie prasował. Teraz kiedyś w pionie, teraz w poziomie mi się muszę zbrać.
Mhm. To pokaż, bo u mnie w domu takiej maszynerii to nie było.
No właśnie.
Co, trzymać coś?
Nie.
Nie?
Nie, toż ja sobie będę sama radziła, myślisz, że co?
No pokaż.
No i się bawisz w magiel.
Ty, to nawet ma tempo, ale to kręcę z powrotem? Nie, tam wypuszczę, tak?
Tak.
Czemu podniosłaś?
Sobie ułożyłam, bo chciałam złożyć.
Aha, nie no to się zastanawiałem, czy to po prostu po jednym obrocie, czy
Nie, nie, nie.
to może ciągle pracować, tak?
Tak.
Mogłaby druga osoba podstawiać. To szybciej by poszło.
No mogłaby minimum.
No. Teamwork by był wtedy.
Dawaj.
A nie wiem, ja źle złożę i co? Ty, no fajnie.
No mega i zobacz, nie trzeba na dwie strony w ogóle. Tak to mocno prasuje, że zobacz, złożone i jest.
Nie, to nie jest takie gorące.
Tam to jest gorąco, metal.
A, to nie, metalu nie dotykam. Nie no, spoko.
Mega.
Patrz, nowoczesnych teraz takich nie robią, co?
Robią, Miniu.
Robią?
No robią. Ja wtedy jak to ogłosiłam, to mi widzowie przysłali, że Miele takie coś robi na przykład. No ale tak już wiesz, nie chciałam cię... Kolejna kasa już...
Super żelazko już kupiłem Monice raz.
Super żelazko już mi się kupił, no dokładnie.
Ty, no naprawdę to będzie szybko szło.
No, zobacz ściereczki jak poprasowane już, ile ja wyprasowałam, Miniu.
Znaczy szybko idzie. Koszulki też będzie można, czy nie?
No koszulki tak niekoniecznie, no.
Aha.
Chociaż spróbuję, misiu. Tyle o ile na tyle, co my tutaj...
No pokaż. Test. No jest różnica.
Nie, no jedno miniu, no w ogóle nie ma o czym mówić, no.
No mega.
Wiesz, ile ja bym już prasowała? Dopiero bym tamtą skończyła pierwszą.
Pokaż, ja teraz chcę.
A, <laughs> się misiek, może misiek przejmie prasowanie.
<laughs> Nie, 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 nie. To w ramach eksperymentu. Eksperyment. A i tutaj gazu. Panie szofer gaz. Są różne prędkości, czy tylko przy start i stop?
Nie, misiu. Start, stop. Jedyne, co możesz ustawiać, to tutaj moc grzania.
Czekaj, coś. Aha. Dobra, no idzie.
Czad, co?
No. Super. <laughs> Że jeszcze? A to w sumie to mogę robić. Składać nie lubię. A tak to mogę. Ty, fajne to.
No mega.
Naprawdę.
Pani Aniu. Pani Aniu. Kawał dobrej roboty pani zrobiła. Proszę jeszcze raz przekazać podziękowania dla wujka. Buziaki od Moni z Hiszpanii. <laughs> Co, Miśku, po następne iść?
Poduszki tak, przy tego dużego to nie.
No, a dzisiaj mam już zrobione, widzisz?
Już?
Tak.
No to mega szybko.
Mega szybko.
To co, wyłączać, tak?
No poprasuję, nie, no poprasuję jeszcze chwilkę, do kawki poprasuję, no.
Nie? Dobra. To daj koszulkę jakąś.
Dobrze.
Ha! Normalnie możemy się w pralnię bawić.
A raczej w prasowalnię. Myśmy tutaj kiedyś początkiem działalności naszej zawozili do takiej pralnio-prasowalni, ale to strasznie dużo kasowali za to. Ty pamiętasz, ile było za to prasowanie? No wtedy brali?
50 euro za torbę taką Ikei.
To chyba 5 euro za kilo.
No weź. Baby, Paw chodzi u nas po tym, a ty se leżysz.
On go podpuszcza, żeby wszedł mu tutaj na taras i wtedy go ciach.
No i elegancko. Ha!
No idzie.
Kochani, to jest to, co poprasowałam przez ostatnią godzinkę. Siedząc sobie, oglądając YouTube'a, z przyjemnością, z gołąbkami, które gruchały w Nisperu. Cudownie. Pani Aniu, ja wiem, jestem monotematyczna, ale zrobiła mi pani najlepszy prezent, jaki mogłam sobie wymarzyć. Mój kolejny prezent na 50. Prasowanie pościeli dla naszych kochanych gości stało się przyjemnością. Dziękuję z całego, z całego serducha. A, to na dzisiaj. Czekajcie, czekajcie, bo tu jest przygotowane dla dzisiaj przyjeżdżających gości. A reszta do szafy. Nigdy, nigdy na raz nie zrobiłam tak dużego prasowania. I tak ciężkiego. Tak jak widzicie, na naszym obiekcie, nadmorskim apartamencie, sezon w pełni. Leżaczki stoją gotowe, czekają na gości. Niebo troszkę za chmurkami, ale jednak niebieskie. No i przede wszystkim cieplutko, cieplutko, cieplutko i to bardzo. Kochani, nie będę pokazywała Wam całego apartamentu, bo już znacie go bardzo dobrze z naszych filmów. Zresztą podepnę może pod tym filmem film, w którym pokazałam cały apartament. Pokazaliśmy z Miśkiem, omówiliśmy w ogóle. A dzisiaj chcę Wam powiedzieć, że zostały dwa terminy do jesieni w naszym apartamencie. Pierwszy wolny termin już niedługo, majóweczka, od 15 do 28 maja tu na tym apartamencie nadmorskim 350 metrów od morza jest wolny termin, a potem, kochani, potem dopiero między 10 a 17 września. Także, kochani, nie zastanawiajcie się, jeżeli macie ochotę skorzystać z nadmorskiego apartamentu na Costa Blanca u hiszpańskich cytryn, to serdecznie, serdecznie zapraszamy. A za chwilkę przyjeżdżają na ten apartament kolejni goście. Apartament wysprzątany, przygotowany. Czekają na gości oczywiście co? Hiszpańskie cytrynki zerwane dzisiaj.
w naszym sadzie. Także kochani, zapraszamy. Dwa ostatnie wolne terminy do jesieni. Rezerwujcie. Misiu pojechał na lotnisko po naszych gości do apartamentu. No a dzisiaj mamy zaplanowany saunę. No i wróci dość późno, po 21, więc zanim by napalił, zanim by się nagrzało, no to stwierdziliśmy, że ja to zrobię. Najpierw wyczyszczę. Czym on poczyści? Zobaczcie, Kunia, ma tu pan jakieś narzędzia? Dzisiaj, kochani, była pierwsza noc, na którą Junior nie wrócił do domu. Wiedzieliśmy o tym, skojarzyliśmy to, no ale tak położyliśmy się spać, on zawsze przychodzi, tak się drze, mamy pootwierane okna, więc go słyszymy. A dzisiaj wstaliśmy rano, ja zapomniałam, że on nie przyszedł. Misiek mówi, no nie, o której Junior wrócił do domu? <gasps> Junior nie wrócił do domu na noc. Otwieram drzwi, siedzi pod drzwiami. Co tyle gadasz, Junior? O tobie mówiłam, widzę, tak. Co, myszuniu, no chodź, chodź tu do mnie, chodź. Chodź, myszeczko, do mnie. Chodź, poopowiadaj, gdzie ty byłeś w nocy? Gdzie ty byłeś w nocy? Chodź, opowiadaj. Ty byłeś w domu, Boże. Ty spałeś w domu, wiem o tym. Słyszycie, jak się pawie drą? Co, Bobby, dziwisz się, że ja rozpalam w kominku? W kominku w tym? Troszkę się dziwisz. No elegancko, Monia. Monia się zna na rzeczy. Stary harcerz. Zobaczcie, jak pięknie. Niech to się porządnie rozpali. Zaraz przyniosę takie grubsze. O, powietrze niech sobie jeszcze leci. Zaraz przyniosę grubsze, ale tam Misiek tak mówił za 20 minut od tego rozpalenia. Także będzie dzisiaj sauna.
Słyszycie? Pawie. Dzisiaj jak jechałam autem, u sąsiada na domku gospodarczym był paw. Wstawię wam filmik z tego. Zobaczycie. Rozgląda się po okolicy. Lecę, lecę, nie będę ci przeszkadzać. No to my już po saunowaniu.
Tak, czerwoni na twarzach.
No i Misiek, oceń, oceń, jak rozpalanie żoneczki.
Dobrze, debiut udany. Ciepło było.
Ciepło było.
Ciepło było, aż na czerwono piec się zagrzał.
Tak.
Także było bardzo ciepło.
Także Monia zdała egzamin na
Tak, mogę na telefon już dzwonić, rozpalaj Monia, wracam.
<laughs>
Jakby mnie nie było.
na przykład.
Na przykład, no.
Także daliśmy radę dzisiaj 3 sesje zrobić, także fajnie, fajnie, fajnie. Opowiemy Wam, że po tej przerwie, po Kambodży, odzwyczailiśmy się już od sauny i tak te ostatnie, no trudniej było, były po 2, także teraz był pierwszy raz od naszego powrotu, że były 3 sesje, także 3 sesje, także super.
Trudniej, trudniej. Ach, idziemy odpoczywać.
Lecimy odpoczywać. Dobrej nocy.